Na co dzień zmagają się z okrutną chorobą, ale nikt się nie poddaje. Członkowie sieradzkiego oddziału Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego bardzo sobie cenią spotkania integracyjne i różnego rodzaju aktywność.
Ma znaczenie bardzo duże, dlatego że pozwala wyjść z domu, rozmawiać z, ze, z tak samo chorymi jak oni i staramy się umilić życie właśnie poprzez spotkania integracyjne. Jest to bardzo dużo dla chorych, możliwość wyjścia z domu.
Wielu chorych nie dałoby sobie rady bez pomocy najbliższych. Stwardnienie rozsiane to choroba, która zmienia życie całej rodziny. Dlatego towarzystwo obejmuje opieką także bliskich osób dotkniętych chorobą.
Tak, oczywiście obejmujemy rodziny, staramy się pomagać. Oczywiście są, pomoc jest psychologiczna dla rodzin, dla chorych, również rehabilitacja, także staramy się w szerokim zakresie pomagać chorym.
Boże Narodzenie to chyba najbardziej rodzinne święta, dlatego na spotkaniu wigilijnym sieradzkiego oddziału Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego zebrały się całe rodziny. Było tak jak w domu. Opowieść o narodzinach Jezusa.
Szli więc wszyscy, aby zapisać się każdy do swego miasta. Wyruszył też i Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, gdyż pochodził z domu i rodu Dawida, aby zapisać się wraz z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. A gdy tam przebywali, nadszedł dla niej czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Niech Boże Dziecię błogosławi każdemu z nas na każdy dzień naszego życia. Szczęść Boże.
Był tradycyjny opłatek i wspólne kolędowanie. Nie zabrakło też serdecznych życzeń.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother And child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord, at thy birth, Jesus, Lord, at thy birth.
Należy życzyć niezałamywania się, dużo uśmiechu, radości i czuć się zawsze potrzebnym.
Pragnę Państwu życzyć na te święta wszystkiego, co w życiu najpiękniejsze. Przede wszystkim wiele, wiele rodzinnego ciepła, a wszystkim członkom tego stowarzyszenia życzę przede wszystkim zdrowia. Zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Szanowni Państwo, życzę Wam, żebyście w swoim życiu spotykali tylko życzliwych Wam ludzi, ludzi, z którymi łatwiej będzie Wam pokonać Waszą chorobę. Wszystkiego, wszystkiego, co najpiękniejsze.
Przede wszystkim dużo zdrowia, radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia w gronie rodziny. Życzę, żeby nikt z Państwa nie czuł się samotny na wieczerzy wigilijnej, ale przede wszystkim życzę Państwu wytrwałości w walce z chorobą. Natomiast na nowy rok życzę Państwu samych dobrych dni. Wszystkiego dobrego.
Zdrowych, spokojnych świąt w miłej, serdecznej, rodzinnej atmosferze. Pamiętajcie, że zawsze możecie liczyć na Panią Przewodniczącą, na Sieradzką Spółdzielnię Mieszkaniową, na Urząd Miasta, na wiele instytucji i organizacji, a więc nie jesteście sami ze swoimi problemami. Chciałabym, aby w te święta i w nawet cały rok Gwiazdka Pomyślności zawsze nad Państwem czuwała i aby sprawiła, aby tych problemów w życiu było jak najmniej, a jak najwięcej radosnych chwil. Wszystkiego najlepszego.
Dorośli czy dzieci nie ma znaczenia, wszyscy czekają na prezenty. Przygotowali dla świętego Mikołaja wierszyki i piosenki. Tego wieczoru nikt nie był sam i tego życzymy wszystkim w nowym roku.
Witam, witam! Witamy wszystkich, witamy! Ho, ho, ho! Witam wszystkich! Matko, ile tu dzieci, a ile tu dorosłych osób! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! A Mikołaj taki zmęczony, taki wielki wór prezentów niesie! Witam, witam! Ho, ho, ho! Witam! A któż to? Jak masz na imię? Co? Jeszcze raz mówisz głośno, bo Mikołaj głuchy, bo stary. Szymek, cześć Szymuś!
Ej, ale pisali we faktach, że Mikołaja zamknęli, a Mikołaj na wolności.
O, ho, ho! Witam! Propozycję słucham. Po co Mikołajowi broda? No też po części prawda. Ale po to, żeby Mikołajowi było ciepło. Tak, Szymek, zobacz jaka broda.
Ale nie ma mrozu.
Ale u nas, a skąd Mikołaj pochodzi?
Wszędzie lato, ciepło.
Ale skąd Mikołaj pochodzi? Dokładnie, z Laponii.
Owce i w sałasie spał. Nagle aniołowie z nieba wali, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. I do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnić dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży, leżątko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat. Dni narodzenia cały czas. Tajni pastuszku, jasną drogą niebo chłonie, na niebie pierwsze gwiazdy blask, a na niebie pierwsze gwiazdy blask.
O, a była pani prezes grzeczna?
A to trzeba zapytać.
Tak? Była grzeczna? Tak. No to na pewno będzie paczka, tak?
Tak.
Chleje Pan niebiosów obnażony,
ogień krzepnie, blask ciebieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Brawo! Brawo dla dziewczyn, jak ślicznie śpiewały dla Mikołaja, tak? Super!